Cześć, witam was. Ja jestem Hipek, a to jest odcinek, w którym przedstawię wam nowego Minecrafta. I od razu przechodzę, o co chodzi. Wyszedł nowy Minecraft, nazywa się Minecraft 1.3.1. I czekaliśmy bardzo długo na tego Minecrafta, wreszcie się doczekaliśmy, wszyscy się doczekaliśmy. I jest bardzo fajnie, ponieważ ulepszono polski język, teraz jest w ogóle jest lepsze tłumaczenie. I przejdę może do pierwsze co do trybu jednoosobowego. W trybie multiplayer też się specjalnie nic nie zmieniło, to są moje światy, nie musicie nic o tym wiedzieć. Ale zmieniło się coś przy tworzeniu świata. Tutaj wszystko wydaje się być normalnym. Nazwę jakoś ten świat, więc najlepiej nazwę go Minecraft 1.3.1. I gdy wejdziemy w zakładkę więcej opcji świata, będziemy mieć troszeczkę więcej do wybrania, do wyboru. Tutaj jak zwykle mamy ziarno, no czyli seed nasz, prawda? I tak, generuj struktury już było podstawowe, najlepiej sobie włączyć. Tryb świata. I tutaj coś zmieniono. Jest domyślny, jest płaski i są wielkie biomy. I co to jest za biom? To są takie biomy, jak były na przykład w starszych Minecraftach, czyli wielkie góry i w ogóle. I zezwalanie na kody, czyli cheatowanie. Komendy na, takie jak komendy na multiplayerze. Nie wiem, czy to Notch dodał, ale akurat, ale przyda się to oczywiście do kręcenia filmów, na przykład prezentacja modów, albo właśnie jak do tego. Bonusowa skrzynia, co to jest? Zaraz się przekonacie. Jest to skrzynka, która pojawi się nam na starcie. I to tyle. Tak sobie to wszystko ustawimy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjaśniłem. W razie czego piszcie mi w komentarzach, ja wszystko wyjaśnię. I możemy stworzyć nasz nowy świat. Troszeczkę teraz to inaczej wygląda, a przynajmniej kiedy po raz pierwszy generowałem świat. O właśnie, coś takiego było. I o, coś mi się nie zdążył wyrenderować świat. Nie wiem czemu. Widzę dużo kurczaków póki co. I gdzieś to powinna być moja bonusowa skrzyneczka. Niestety coś mi się tu ze światem w ogóle spieprzyło, że tak powiem brzydko. Niestety nie widzę mojej bonusowej skrzynki. O, tu jest. Tak. I to jest taka właśnie fajna skrzynka. Gdzie tu jest? O, no właśnie. Postawimy sobie. Gdy ją otworzymy, znajdziemy na początek kilka przydatnych itemków. W tym jest trochę drewna i coś do jedzenia. Mniej więcej są to losowe, dobierane rzeczy. Mniej więcej zawsze są z tego samego regionu. Jesteśmy w zimowym biomie i jak widać jest to dość duży świat i jeszcze się nie zdążył wygenerować. Wybaczcie, zaraz spróbuję coś z tym zrobić, ale ja może przejdę od razu dalej do o co tu chodzi.
Gdy nacisnemy literkę T, wyskoczy nam właśnie na dole takie okienko. Może, jeśli nie znamy żadnych komend do Minecrafta, wystarczy, że napiszemy ukośnik i help. Tutaj powinny pojawić nam się wszystkie komendy. Przepraszam na chwilę. To już troszeczkę pokazałem, ale to za chwilę do tego przejdziemy. I tutaj nie będę prezentował żadnych komend, bo to nie o to chodzi w tym filmiku, ale zmienię sobie szybko game moda na tryb kreatywny. Okej. I teraz mogę latać fajnie. Matko, czemu się tak nie chce generować świat? Nie wiem, już próbuję go jakoś wygenerować. Wielkie biomy mają jakieś lagi z tego, co się dowiedziałem. I tak, wielkie biomy dają to, że są z powrotem duże góry. Teraz może tego nie widać, ale naprawdę no jest to coś nowego. I ja przejdę może do itemków, które są znowu na kreatywie. Tak teraz wygląda kreatyw, jest bardzo fajnie. Są dodane kilka nowych bloków. To chyba wszystko z tego. Tak. Jeszcze sobie wezmę to, dowiecie się, o co chodzi. I chodzi o to, że została dodana nowa ruda. Jest to ruda szmaragdu. Wygląda ona tak. Można ją, z tego co wiem, wykopać chyba też tak jak diamenty. Występuje ona tak samo jak diamenty. Wykopać ją można diamentowym kilofem. Teraz to i tak nic nie da, także ją tak po prostu zniszczę. I z niej wypada, zaraz wam pokażę właśnie. Jeszcze nie spotkałem się do końca w tym kreatywie, także spokojnie, ale to znajdę. O! Wpadają takie szmaragdy. Za chwilę pokażę, do czego nam mogą posłużyć takie szmaragdy. A jeszcze teraz pokażę szybko, jak wygląda teraz właśnie taki blok szmaragdu. Bardzo fajnie, jest bardzo ozdobny. I może pokażę, do czego służą takie szmaragdy. Nie da się z nich zrobić żadnej zbroi, ani nic z tych rzeczy. Lecz służą one do, zaraz powiem, tylko muszę znaleźć odpowiednią zakładkę. O. Do handlowania z osadnikami, z wieśniakami. Jest to bardzo przydatne, kiedy znajdziemy jakąś wioskę, a teraz się generuje coraz więcej wiosek. No, to znaczy, jest więcej rodzajów wiosek. Myślę, że zdjęcia z tych wiosek znajdziecie na forum Minecrafta. Jeśli nie, to udostępnię link do tego wszystkiego. I tak, pokażę. No, tu mamy zwykłego osadnika, nic się nie zmieniło. I kiedy na niego klikniemy prawym przyciskiem, wyskoczy nam takie okienko. I na przykład ten chce 16 sztuk mięsa za jeden szmaragd. Właśnie, nie tylko szmaragdami możemy z nimi handlować, ale na przykład inni.
O, właśnie, oni chcą 10 szmaragdów za żelazny miecz. Ja mam tego pod dostatkiem, spokojnie, także mogę sobie spokojnie kupić taki miecz i dostaję. Teraz mogę ich zniszczyć tym mieczem. I wypada takie coś dodatkowego, takie różowe. Jeśliście nie widzieli, to powtórzę. O, teraz tego nie było widać, ale no było takie coś. Był taki efekt. Przewincie sobie, to zobaczycie. I jeszcze zostało dodane właśnie ekwipunek. Możemy sobie tutaj zbroję i w ogóle. Jest to też bardzo fajna rzecz, która została właśnie dodana do Creative'a. I jeszcze jedną rzeczą, która została dodana do Minecrafta, jest to, że mając na przykład drewno, możemy je sobie nie tylko układać tak jak zawsze, czyli tak prosto. Jest to trochę nudne. Możemy teraz takie kłaść. Bardzo fajnie i pomysłowo. Dzięki temu możemy tworzyć nowe rodzaje domów, nowe kompozycje, nowe budowle. Jest to bardzo przydatne. Możemy na przykład tutaj dać pistony, tutaj i już mam coś ciekawego. A teraz nie będę tutaj tego robił, ponieważ to jest krótka prezentacja tego wszystkiego. I jeszcze chcąc... I to jeszcze nie wszystko, moi kochani. Jest jeszcze kilka rzeczy, których Notch dodał do Minecrafta. Chwileczkę. Po pierwsze została zmieniona, z tego co wiem, lekko... O właśnie, została zmieniona tekstura żwiru. Jest ona lekko lepsza, znaczy spokojniejsza. Przedtem była taka dzika, że tak powiem, a teraz jest lepsza. To jest żwir właśnie. Piszę żwir. Także jest bardzo fajnie. I co jeszcze Notch dodał do Minecrafta? Już wam prezentuję wszystkim. Muszę tylko tego to odszukać. Teraz w kreatywie. Tutaj są kilka nowych rzeczy, ale mamy teraz portal kresu, czyli dużo łatwiej możemy się dostać do Endu, czyli tam, gdzie możemy pokonać bossa, czyli Ender Dragona. Gdyby ktoś nie wiedział, aby się dostać do Ender Dragona, musimy ułożyć te bloki w taki oto sposób. A na to dać te jakieś perły kresu, nie pamiętam dokładnie. To się jakoś nazywa, przepraszam, nie pisz, zapomnijcie o tym. I została dodana właśnie Ender skrzynia. I na czym ona polega? Kładziemy na przykład Ender skrzynię tu, ona lekko tutaj oświetla teren, z tego co widać. No, trochę oświetla, nie wiem, czy to teraz dobrze widać na nagraniu, ale Gdy ją otworzę, no tutaj pokazuję właśnie teksturkę środkową, ale tutaj mam taką normalną, zwykłą skrzynię. I teraz na przykład, gdy włożę tutaj moje szmaragdy i miecz i dajmy, udam się na jakąś wyprawę. Okej, po wyprawie słyszał. I na przykład teraz potrzebuję mojego miecza, bo słyszę tutaj zombie. To po prostu stawiam tu skrzynię, otwieram ją. I tutaj również są mój żelazny miecz i moje szmaragdy. A sobie to wszystko wyciągnę. Teraz, gdy znajdę jakieś zombie, mogę je wszystkie zawojować i zniszczyć. Także jest to bardzo przydatne. Możemy brać na wypranie takie ender skrzyni, na przykład gdy znajdziemy diamenty, możemy je tam włożyć do tej skrzyni i na przykład gdyby nas jednak utonęlibyśmy w lawie, możemy właśnie w domu je wyciągnąć z tej skrzyni. Tutaj już nie ma właśnie tego miecza i szmaragdów, ponieważ je wyciągnąłem tam. I tak to mniej więcej działa. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. I chwileczkę, czy wszystko powiedziałem? Na pewno nie. Mechanizmy. Co się zmieniło jeszcze? Chyba, ale nie jestem pewien. Dodano to, że można teraz jakoś zdobyć zaklętą tą butelkę, która daje nam expa. No, mam teraz drugi level. Ale to nie o to chodzi. O właśnie, to jest najważniejsze. Została dodana książka, w której możemy pisać. Możemy na przykład napisać dawno, dawno temu i takie coś. I to możemy mieć jakieś 40 stron możemy, na jakieś 40 stron możemy to wycenić. Później się to skończy. Później tylko podpisujemy autorstwa tego, tego, tego i podpisz i zamknij. I teraz mam gotową książkę, którą możemy otworzyć i po prostu ją całą przeczytać. Jest to bardzo przydatne. O, zombie nas chciał zaatakować. I teraz wam może szybko jeszcze zdążę, mam nadzieję, pokazać crafting tego. Jeśli oczywiście szybko znajdę crafting table. O, tutaj. Jeszcze tak do końca się nie obcykałem w tym nowym Minecrafcie. I teraz do produkcji zwykłej książki będziemy potrzebować to jest śnieg. Dodałem śnieg do tego właśnie, do Creative'a. I przepraszam was, ale ja naprawdę jeszcze się nie obcykałem do końca. Będziemy potrzebować papier, to oczywiście. Będziemy potrzebować... Nie, książka nie. No, to później. Papier i jeszcze będzie potrzebna nam... Tak, będzie nam potrzebna skóra, ale... I niestety nie widzę.
O, tu jest, dobrze, przepraszam. Przepraszam. I teraz z tego co wiem, robimy ją chyba w taki sposób. O właśnie, i mamy taką zwykłą książkę. I aby mieć taką książkę właśnie, w której będziemy mogli pisać, musimy położyć nad nią, przy niej skóra może jeszcze, może papier. A nie, atrament, przepraszam. Czemu jest tu buzrze, a to trzeba atramentu. I teraz tak. Zwykła książka, pióro i atrament. I mamy książkę z piórem, w której możemy coś napisać, bla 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 bla, gotowe. I została jeszcze jedna fajna rzecz dodana do całego Minecrafta. Mianowicie to, gdy naciśniemy ESC, mamy tutaj nową opcję, udostępnić przez sieć lokalną. Gdy to wciśniemy, mamy tutaj jeszcze kilka trybów. Tryb gry, przetrwanie, przygoda. O, właśnie dodał jeszcze... Przepraszam was wszystkich, jeszcze nowy tryb gry, przygoda. Mianowicie jest to tryb, w której mamy więcej przygód. Ale to już... To jest mniej więcej generator i w ogóle. Mam nadzieję, że rozumiecie. Zezwalaj na kody, czyli game mody i w ogóle. I uruchom sieci lokalnej. Teraz mamy tutaj nasze IP. Ale jeśli się już kończy dzień i no w ogóle już wyjdziemy z naszego Minecrafta, zapisz i wyjdź. Automatycznie nasza sieć się rozłączy. Jeszcze w trybie wieloosobowym, gdy klikniemy tutaj na tryb wieloosobowy, on wyszukuje nam tutaj automatycznie światów w sieci lokalnej. Czyli jeśli, na czym to polega, czyli jeśli ktoś jest w waszej sieci lokalnej, może, czyli macie na przykład, obydwaj macie z UPC, wasi koledzy, no to możecie, ktoś może wejść automatycznie na wasz świat. Jest to dużo łatwiejsze i bardzo fajne. I ja z tej strony wam bardzo dziękuję. Tak się tutaj z wami żegnam. I to na tyle. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałem i wam się spodobało. O man, jeszcze jedna ważna rzecz, przepraszam. Ponoć jeszcze szybko powiem. Potrzebna wam będzie dżunglowe drewno i przepraszam, Cocoa Beans będzie wam potrzebny, tutaj właśnie. Zrobimy sobie szybko dzień. Time set 0. I gdy ustawimy tutaj sobie tak drewno, możemy tutaj sobie posadzić właśnie Cocoa Beans. Jest to bardzo fajne. Możemy sadzić Cocoa Beans, tworzyć różne mechanizmy, na przykład z pistonami.
I dzięki temu na przykład zdobywać więcej kokobinsa. Tak wygląda on w ostatecznej formie. Wypada z niego dwa kokobinsa. Niestety na kreatywie z tego to nie wypada. Gdy spuścimy z tego na dół wodę albo przyciągniemy tutaj piston, po prostu z tego wypadną dwa albo trzy kokobinsy, jeśli się nie mylę. Kokobins już nie możemy zdobyć z liści, ale tych dżunglowych. Musimy przekopać około chyba 300 liści, żeby takich liści, żeby zdobyć jeden kokobins. Jest to dużo lepsze, ale jest to nawet przydatne, ale dość dużo trzeba przekopać. I to na tyle z mojej strony. Ja wam jeszcze raz dziękuję. Pamiętajcie, jeśli wam się to zapodobało, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, nie, postawcie łapkę w górę, skomentujcie coś tam. A, i jeszcze jedno, chciałem zachęcić do oglądania mojej serii Minecraft Kwadraty i Piksele. Możecie ją znaleźć na moim kanale na YouTubie. Także to była taka mała zachęta, ponieważ niedużo osób ją ogląda, a chciałbym, żeby miała większą popularność. Także to na tyle z mojej strony. Cześć, trzymajcie się, na razie.